Comarch w imponującym tempie urósł z kilkuosobowej firmy zajmującej jeden niewielki pokój do organizacji zatrudniającej 4000 najwyższej klasy specjalistów w kilkudziesięciu miastach na całym świecie, choć nadal jego główna siedziba znajduje się w Krakowie. Nasza firma to 40 spółek, 60 lokalizacji w 44 miastach i 20 krajach. Mamy własne działy badawczo-rozwojowe złożone z wysokiej klasy inżynierów IT. Jesteśmy producentem rozwiązań informatycznych, który może poszczycić się 3000 zakończonych z sukcesem projektów. Zajmujemy wysokie pozycje w rankingach analityków IT. Posiadamy własne centra danych umożliwiające świadczenie usług w wielu modelach, w tym SaaS, Cloud i Managed Services. Nasi pracownicy realizują innowacyjne projekty, korzystając z najnowocześniejszego sprzętu i technologii. Comarch wciąż inwestuje w infrastrukturę, budując nowe biurowce i centra danych. Jednocześnie dba o wszechstronny rozwój pracowników, udostępniając im centrum szkoleniowe, dając możliwość aktywnego uprawiania sportu oraz zapewniając opiekę medyczną, m.in. we własnym bardzo nowoczesnym centrum medycznym zlokalizowanym w jednym z biurowców Comarch w Krakowie. Co roku stajemy się pierwszym pracodawcą dla setek studentów, którzy biorą udział w programie stażowym dającym możliwość zdobycia cennego doświadczenia. Nasze starania doceniają sami stażyści. Zdecydowana większość z nich każdego roku nawiązuje z nami dłuższą współpracę. Comarch w codziennej pracy stawia przede wszystkim na doskonałe wzajemne relacje pracowników, które otwierają przestrzeń do wymiany wiedzy. Wspólnie jadamy posiłki, dyskutujemy, bawimy się, rywalizujemy w czasie zawodów sportowych, kibicujemy, a także niesiemy pomoc, angażując się w różnorodne akcje charytatywne. Nasza praca i jej efekty są doceniane. Jesteśmy laureatem wielu nagród branżowych i korporacyjnych zdobytych na przestrzeni ostatnich 20 lat. Sprawdź nas, wejdź na www.karieracomarch.pl i znajdź ofertę dla siebie.